Wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jedyy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj ze mną jest bebecjusz, bebecjusz.
Siemano, witam!
Dokładnie tak i gramy sobie dzisiaj w Minecraft SG na właśnie tutaj, kurde, vertezie. Zapraszam was tutaj na Verteza wszystkich i zapraszam na kanał Bebecjusza. Chodź tutaj ze mną, raz.
Dobra, taktyka, gdzie biegiem? Ja cię nie widzę, no zniknęłeś!
No chodź, zaraz pojawię się pewnie.
A dobra, widzę coś, czekaj. Jak to normalnie chyba... Co to jest? Jak to, coś białego za tobą biegnie.
Chodź za mną, chodź.
Widzę cię.
O, to ja jestem, to ja.
<laughs>
<laughs> Chodź, ludziska, zapraszam was na kanał Bebecjusza. Dajcie mu suba, bo on się bardzo, bardzo stara. Też nagrywa oczywiście Minecrafta, co jest najważniejsze na polskim YouTubie.
Minecraft życie, dokładnie.
Bardzo, bardzo chodź, mam na ciebie klatę.
O, mam skrzynkę, dobra, w której nic nie ma.
Czekaj, zaraz się dam klatę, zaraz się dam klatę.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Nie widzisz mnie? Patrz, biję cię.
Dobra, już cię widzę.
<laughs> Dobra, chodź.
Uderzyłeś mnie jedno i już cię widziałem.
Patrz, mam dla ciebie klatę.
Coś... Dobra.
Ja się wrzucę klatę. Bo ja sobie zmieniłem.
No chyba Q.
Wyrzuciłem ci, nie widzę klaty, lol. Masz?
Nie.
Klata znikła!
<laughs> Dobra, nieważne.
Magiczne itemy, ej, magiczne itemy.
<laughs> Nieważne.
Dobra, biegnij za mną.
Jakąś skrzynkę trzeba ogarnąć.
Dobra, ogarnię sobie skrzyneczki właśnie tutaj. Kurde, mordo, my tutaj szukamy rzeczy jakieś, a nie. Bo tu jest bieda, już jakiś nick widzę, co biegnie.
To na razie nic nie mam kompletnie. Ja mam ten, ja mam kija znowu.
Spierdzielamy stąd szybko. Co?
Dawaj, ja mam kija. Ja mam znowu kija, kurde, z bydlakiem biegam gołym, no.
<laughs> Z bydlakiem na wierzchu.
<laughs> No, człowieku.
Chodź, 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 chodź.
Ech. Czekaj, czekaj, może... Dobra, już tam biegnę. Z tyłu plecek, ziomek, ziomek, uważaj.
Idę, idę, idę. O! On mnie zabije.
No właśnie, czekaj, ja tam biegnę z kijem na niego.
No nie, no patrz, stary, trzy serca miałem. Kuźwa.
Padłeś?
Padłem. Gościu, wyjdź. Chodź kolejną arenę.
Kurna.
To było głupie, bardzo głupie. Słuchajcie, jak wam się film spodobał, udostępnijcie ten filmik jak najbardziej. Już wyszedłeś?
Jaka arena? No, dawaj, normalnie.
Góry, góry dwa.
Góry dwa.
Jesteś. Po lewej jestem.
Wbiję chyba tylko ostatni.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, czekaj, bo mnie ładuje.
Widzisz? Białe, białe.
A widzę.
Patrz po twoim... No po twoim tu jestem!
No widzę cię.
W dół patrz!
Ale miałem laga, ty.
Gdzie ty tam idziesz? W drugą <laughs> stronę. Dobra, chodź.
A dobra, już cię widzę. <laughs>
Chodź.
Jak ja mam lagi z netem, coś nie wiem, co się dzieje. Ci biją mnie, wytyfy. Come on.
Gościu bije. Jest za tobą jakiś. Dobra, goni mnie. Zwróciłem uwagę na... O nie, no dwa serca mam! No to jest żenada. Nie.
Padłem. Gówno.
Ja też padnę teraz. Padnę.
Ja pierniczę, ja nie wierzę ten tego Minecrafta.
Uciekam stąd. Mam dwa serca. Ej, robimy to, ludzie, pa. Pa tu. Ej, ogólnie ludziska. To mam nadzieję, że już like zostawiony.
Poczekaj, ja cię będę sortował.
<laughs> Lajki żyć, ej, lajki życiem, ludzie.
<laughs> Lajka musisz zostawić, to jest najważniejsze.
Na hita byłem. Ja pierdzielę.
No ja
Dobra, jeszcze raz. Czekaj, jeszcze raz. Wchodzimy. Chodź, gościu, miasteczko 1.
mam lagi z netem, takie seryjne.
Miasteczko, chodź, wbij miasteczko 1.
Tylko jeden, wbiłem.
Wbiłeś?
Mnie tak kurna ładuje drugo, no jestem teraz.
Dobra, wbiłeś. Gościu, o tam jesteś po prawej.
Widzę cię.
To lecisz tam, widzisz taką dróżkę po prawej twojej, tam prosto. Tam lecisz.
Biegnę tam, dobra, normalnie.
Prosto lecisz.
Biegnę prosto, nie ma innej opcji.
Dobra. Akcja, akcja, ubikacja.
Ja już biegnę.
Biegniemy prosto. Akcja, ubikacja.
Jak to ubikacja?
Szybko. Tak, tak.
Normalnie. <gasps> Mam tu już tutaj czy nie? No nie, no ja chyba...
Ja pobiegłem prosto jak coś.
Jezu.
O, jest.
Ja chcę jakąś pierwszą skrzynkę wreszcie znaleźć.
Tutaj.
Na tym kanale. <laughs> Na tym kanale, what the fuck.
Chcesz klatę, gościu?
Dobra, czekaj, mam skrzynkę?
<gasps> Jakiś gościu już biegnie tutaj.
Ja nic nie mam.
No co ty robisz, gościu?
Biegnę!
Strefę mi zabrał z łapy.
Ech.
Gdzie ty, co ty robisz? Gdzie ty jesteś w ogóle, gościu? Gościu!
Ej, zabiłeś go?
No.
Nice.
Masz coś do bicia?
Kurde.
Masz, chodź tutaj, chodź tutaj, masz.
Mam znowu kija. O, mam mieczyk. Co to jest? Co mi rzuciłeś?
Zakładaj to. Chodź, idziemy.
Dobra, normalnie z hełmem będę biegał.
Chodź, kliknę na siebie kompasem. Okej, klikłem, chodź, idziemy ich tłuc.
O.
Idziemy ich tłuc.
Normalnie.
Kurde, patrz, człowieku, co się dzieje. Gdzie jesteś? O. A tu jest wysoko, jakby spadniemy, to się zabijemy stąd.
To dawaj, ja cię złapię, czekaj, ja tam pójdę i cię złapię.
Nie, nie!
Dobra, chodź, chodź.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, tu, chodź, tu!
Dawaj, ja cię łapię. Jak ja już jestem na dole, ja cię łapię, dawaj, ręce mam.
Czy się spadłeś tam?
Stopkę ci dam.
Patrz, jak trafię do wody. O Jezus. <laughs>
<laughs> Ja nie wierzę, what the fuck. O, mam skrzynkę.
Dobra. Czekaj, chodź, chodź za mną.
Czekaj. Biegnę, biegnę, normalnie. Ogólnie to także będzie odcinek u mnie na kanale z Jedim. No i wbijajcie normalnie.
Jasna sprawa.
Dobra, czekaj.
Zapraszam bardzo serdecznie. No właśnie, ludziska, wpadacie jeszcze na grupę na Facebooku.
Mam truciznę?
Chodź tutaj, no.
Mam truciznę. No biegnę, no!
Rusz tą tłustą dupę. O, człowieku, gościu cały deksowy, musimy go we dwójkę klepać.
Ty, weź, dobra, dawaj, normalnie. Wyczyścimy mu odbyt, dawaj go!
No szybko, gościu!
Ech. Jaki on mocno bije!
<laughs> No szybko! Zabił cię! No zabił mnie też! Ale to jest bezsens! To jest taki bezsens! Mi się klepa takie dwie cioty znasz, ej! Takie dwie cioty. Jeszcze raz, chodź. Miasteczko 2.
Kolejna arena. Miasteczko 2.
No.
Wbijam. Jestem, chyba.
Dobra. To teraz tak. Widzisz mnie?
Widzę cię?
Tam biegniemy.
Tak.
Tam.
Czekaj, bo jeszcze mi się odlagowuje serwer.
Tam biegniemy!
Bo ja mam laga, jak zawsze wbijam.
Tam!
Czekaj chwilę. Dobra, już teraz. Gdzie?
Tam.
O, teraz.
Dobra, nie będę się wydzierał.
Tam, dobra, okej.
Dobra, nie wyłączę korków! Boże, zawsze patologię w domu zrobił, no. Dobra, nieważne, ludziska, <laughs> spokojnie, nic nie było. Ej, właśnie, jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie hashtag baba. Ej, to jest dobre. To jest dobre.
Aż tak mama normalnie.
Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie hashtag baba.
<laughs> No. No kurna, otworzyłem skrzynkę, to taką...
Masz, chodź tutaj. Masz tutaj, no plecy!
Jesteś.
Gościu, zabiją cię, gościu!
Ja cię nie widzę, o to chodzi! Bo ty jesteś niewidzialny, bo masz kurde youtubera.
Jezus, to dwa serca, no to jest, ja nie wiem, nie? Jezus, ja nic grać nie umiem, no. Że dedam, jeszcze mi słuchawka, no i zdedałem, no.
Tak samo jak ja. No, ja padłem, no ja pierniczę, no.
Jezu, to jest patologia, no nie! Co to za odcinek jest, człowieku? Wyjdź, jeszcze raz. <laughs> Próbujemy.
Wyszedłem.
Wyjdziesz, gościu, góry 2?
Czekaj, już klikam. Góry 2, no wbiłem.
Jestem koło ciebie. Patrz, ten gościu, on się fokusuje, ten frajer. On się fokusuje. Chodź, wyjdziemy stąd. Ten Helixen, wyjdziemy. Wyszedłeś?
Dobra, no wyszedłem.
I wbij tutaj, gdzie jest miasteczko 1. Przed wodą.
Przed wodą.
Wbiłem.
Czekamy tu. Kurde, czy to się kiedyś zacznie, gościu? Dobra, chodź tam jednak, chodź tam, <laughs> chodź tam.
Myślę, że ja nie mam pojęcia. Ale nie, bo już tam tego nie ma chyba.
Dobra, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
Skończyło się.
Stój, zostań.
Dobra, jestem.
No jedna osoba, to pociul, no. Jejku.
Dominik.
To ile będziemy czekać teraz? Jezus, to... O, wbijają. O, dobra, to się teraz zapełni.
Tam jest Dawio. Normalnie, ja to czuję, że się zapełni. Ty, ale weź sobie tego wanisza wyłącz, co? <laughs> Bo ja ci nie...
Nie, bo...
Nie, dobra.
<laughs> Ale patrzcie, ekstra wpiszę.
<laughs> Gram na waniszu. A ja na flyu, czekaj. Kośnik fly.
Patrzcie, co kupiłem, jako spiralę. Patrz tu, człowieku, teraz.
Nie znam takiej komendy.
Pan na to, pan na to, patrz tu. A tu ja takie komendy, dobra, nieważne.
A co się dzieje?
Gościu, to biegniemy tam, patrz, tam.
Dobra, biegniemy, dawaj normalnie. Czekaj, ja ciebie chyba będę widział.
Dobra, uwaga.
Dobra, chyba cię widzę, czekaj, biegnij. Dobra, biegnę za tobą. Dobra, to kurna, no ja chciałem tą skrzynkę wziąć.
Masz klatę, chcesz?
Dobra, dobra, tutaj to szybko, szybko, bo ja cię nie widzę.
Czekaj, uderzę cię. Szybko, bo bije, idzie, uciekaj, dobra, uciekaj, uciekaj, bo idzie za nami już, fokus. Uciekaj.
O, mam to tutaj, czekaj, czekaj.
Bebe! No fokus idzie, uciekaj!
Ja cię nie widzę, no.
Słuchawka mi wypada.
What the fuck, padłem, mi też. <laughs> A ja tam nie mam jednej słuchawki.
Bo nie wiem, czy ja nie mam jakiejś ochrony dla youtubera. Kurde. Nie wiem, czy youtuber nie ma ochrony jakiejś takiej dłuższej.
Kurde. A ty co, żyjesz?
Czekaj. No. Ale go stłukę, no chodź tutaj, gościu.
Ja cię będę spektował.
Chodź tutaj. To teraz musi być wygrane.
Ja już się spektuję.
To się uda, ale masz dobry miecz swoim respektem. No przestań, dobra.
Dobrze, pięknie zabite. Pięknie, nice.
Oglądasz to?
Oglądam, oglądam.
To patrz, kibicuj mi, gdzie oni są. Powiedz mi, gdzie oni są. Mów mi, gdzie oni są.
Tu czekaj. Podać ci kordy? To ja pójdę zobaczyć, czy jest ktoś na tym.
Co? Nie, nie dawaj kordów.
Na spawnie, na spawnie. Czysto. Nie, jest jeden ziomek obok spawna. Dwóch tu jest. Chodź w stronę spawna.
Dobra, idę. Kurde, ale ja tam nie dam rady.
Dobra, oni teraz kurna biegną tam dalej.
O, tu jest jakiś, patrz, patrz, patrz.
Czekaj.
Patrz.
Dobra, widzę cię, dobra, jestem, patrzę. On chce sojusz z tobą.
Nie będzie sojuszu.
Wal go, normalnie. Na stopę go, dawaj, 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 łokieć pięta.
No, ładuję go na ryj. On się klepać umie.
Normalnie.
Patrz, on mnie nawet nie uderza, patrz, patrz.
Ty umiesz lepiej, dawaj.
<laughs> Nie, to...
Co?
<laughs> Co to jest?
On ma chyba kartę zbugowaną, what the fuck?
<laughs>
<laughs> Co się dzieje?
Co to było, stary? Ktoś napierdziela we mnie, mnie nie zabił.
What the fuck?
<laughs>
Dobra, gdzie ty jesteś? Tu jesteś? Dobra, to czekaj, ja tu ogarniam, są kolejne gracze normalnie.
A to miał dobry miecz, stary.
Co?
Miał taki dobry miecz i mnie nie zabił. Dobra. <laughs> Ale skisłem.
Oni...
Dobra.
Na środku jest chyba dwóch.
Idę właśnie, idę tam. Zmierzamy na się.
Środek mniej więcej dwóch jest.
O, idzie jak z klata, chłopie. Chłopie!
No, dawaj go, dawaj go, dawaj. Easy. I teraz środek chodź, dawaj teraz środek.
Na hita, stary kisnę. Coraz bardziej. O, kolejny idzie, patrz, patrz, patrz.
Dawaj teraz środek.
Też na hita? Patrz. Psz.
Nie, tym razem nie.
No chodź tu, ej ty, kurde.
Jedyy swoim mieczem przekonuje Big Showa, Big Shadow. Dawaj, klep go oczywiście swoim czarnym mieczem, swoim czarnym bydlakiem, czarną sową, dawaj, leć na niego i ale knoko dostałeś, ty stary, normalnie.
Ale mnie knoka co chwilę. I no, patrz, mnie zabije, stary. Zabije mnie. Och. Spodnie, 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 spodnie diamentowe tu leżą.
Ty biegnie kolejny, uważaj, biegnie kolejny. Biegnie, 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 bije cię już, bije cię już, bije cię. Nie no, żartuję, spokojnie.
Daj mi diaksowe spodnie. Ja pierdzielę, diaksowe spodnie leżały. Dobra, cicho.
Co się stało?
Trzymaj kciuki teraz.
A deathmatch jest?
No.
Dobra.
Oglądasz?
Oglądam. Jedyy po swoim lewym narożniku, pięknie i ma deathmatch kontra Dominik 47, biegnie na niego swoją pałą czarną i Jedyy oczywiście w niego wpada, łokieć pięta, placek z dynią, Jedyy zwalnął, no, pięknie.
To będzie dobry, to będzie dobry deathmatch. No i wygrałem tą areneczkę, ludziska.
Zakończona arenka.
Tak się gra właśnie w Minecrafta. Bebe, słuchaj, ja już kończę ten odcinek, okej?
No. Dobra.
Dobra, więc słuchajcie, wpadajcie na kanał bebecjusza, subskrybujcie go, link macie do niego podany w opisie, wbijamy mu tam dużo widzów i tam jest też filmik ze mną. Słuchajcie, ogólnie link do tego filmiku będziecie mieli podany w opisie, do tego wiecie, ze mną, więc tam wpadnijcie też, dajcie tam lajka, suba, trzymajcie się, nie puszczajcie się, ryba, <laughs> ryba, Bebu, podziękuj tutaj elegancko, no, trzymajcie się, odcinki codziennie o 16, live 17:30, cześć, trzymajcie się, pa pa, cześć.
Yo, siemaneczko, jaki ryba. Siemaneczko, cześć, yo, siemano, cześć, dzięki, yo. Yo, siema.